Moi drodzy, nasza przegrana walka z wirusami jeszcze się nie skończyła. Mamy jeszcze trzeci, ostatni odcinek z KinitoPET, ponieważ niby skończyliśmy grę w poprzednim odcinku, ale okazało się, że tutaj jest po prostu New Game Plus, czyli że po skończeniu gry można przejść grę jeszcze raz i będą się działy inne rzeczy, jak chociażby fakt, że mamy tą aplikację Lens Exe, która szuka nam tutaj, zobaczcie, jakichś dziwnych, podejrzanych rzeczy na ekranie, więc na przykład mamy tutaj kolejną dyskietkę i w trakcie, jak będziemy przechodzili grę dalej, mam nadzieję, że odkryjemy coś więcej. To jest ten mail, który odczytaliśmy w poprzednim odcinku i tutaj mamy, zobaczcie, link do folderu, w którym są przechowywane te wszystkie pliki. Eee, I będzie można je odszyfrować dopiero wtedy, kiedy odkryjemy je wszystkie, więc będziemy sobie po prostu chodzić, klikać i szukać. Eee, jeśli chodzi o jakiekolwiek tutaj rzeczy, to wydaje mi się, że po prostu w każdym chapterze będzie coś. Więc słuchajcie, przejdźmy do kolejnego etapu Meet Kinito i zobaczmy, czy gdzieś tutaj będzie ta aplikacja, którą szukamy. Odpalmy ją sobie tak profilaktycznie i będziemy ją sobie gdzieś tutaj trzymać. I chyba musimy po prostu odpalić KinitoPET Exe. Panie Kinito, sąsiedzie, budź się pan, budź się pan, proszę bardzo, budź się pan. Mamy tutaj kolejną przygodę do przeżycia. <gasps> Mamy, słuchajcie, kolejną, mamy kolejnego maila. E, mordeczko, zaraz, zaraz ci odpowiem, ale mam ważniejsze sprawy do zrobienia aktualnie. Dostaliśmy kolejnego maila. A zdecydowanie. Mhm, mhm, tak. Aha, okej, w ten sposób. Okej, rozumiem. Wszystko rozumiem. Wszy- <laughs> Wszystko rozumiem. Ta giera była susi, prawda? Tutaj były jakieś dziwne rzeczy. Gdybyśmy teraz odpalili, przejechali po tym naszym lensem. Może jak się będą działy dziwne rzeczy, okej? O, moi drodzy, mamy kolejną dyskietkę. W naszej podejrzanej gierce była jedna z dyskietek i niech zgadnę, jest to kolejna mega przydatna info... Nie! Jest jakieś miejsce w wirtualnym świecie, czyli w tej gierce Webworld. Myślę, że mogłoby nam pomóc. Głęboko pod kodem jest miejsce, gdzie budowane jest oprogramowanie deszyfrujące. Żeby się tam dostać, kliknij na fontannę. Żeby się tam dostać, klikaj na fontannę tyle razy, ile tylko potrafisz, aż uruchomi się animacja. Wtedy pójdź do drzewa z huśtawką. Jeśli zrobisz to dobrze, powinno ci to gdzieś zabrać. Ale bądź ostrożny, to miejsce nie jest stabilne. Weź ze sobą e, zaszyfrowane pliki i je tam upuść. Nie wiem, czy to zadziała, ale to jest nasz najlepszy, e, nasza najlepsza próba. Poczekajcie, ile my mamy tych zaszyfrowanych plików?
Mamy ich... Mamy trzy zaszyfrowane pliki. Może trzy zaszyfrowane pliki wystarczą, żeby na razie pójść gdzieś dalej. Uwaga, uwaga. Klikamy i idziemy do domku na drzewie. Nie, to mu- było mówione o linie. Było mówione o linie. Okej. Okej. Czy my mieliśmy wrzucić do tego jeziorka te zaszyfrowane pliki? Tak! Okej. A... Czy to coś zmieniło? To odszyfrowało nam plik, patrzcie na to, mamy T X T. Dobra, dobra, o to chodzi. Czyli wkładamy pliki, przeciągamy pliki do tego jeziorka, one się odszyfrowywują i zaraz będziemy wiedzieć, co tam było napisane. Moi drodzy, mamy trzy pliki. Credentials, w którym jest napisane Sony podłoga C, Access, w którym mamy coś takiego i serwer, w którym mamy coś takiego. Ja to sobie odłożę tutaj na bok. Będziemy na pewno wiedzieli, o co chodzi. Czy jest opcja, żeby teraz stąd wyjść? Wydaje mi się, że musimy grę od nowa uruchomić, bo inaczej z tego nie wyjdziemy. Tylko teraz pytanie jest takie. Czy powinniśmy patrzeć kolejne chaptery i szukać kolejnych danych? Czy my możemy z tymi danymi coś zrobić? Server Access Credentials. Czy gdzieś tutaj mieliśmy jakiś program, do którego moglibyśmy jakoś dostać dostęp? No bo internet... Chwila, możemy wpisać adres. Nie. Czy mi się wydaje, czy coś tam się zbugowało w naszym Kinito Crew Web World? Czemu wszystko jest czerwone? Mam pójść do fioletowego domku. Nie pamiętam, który to był fioletowy domek, bo wszystko się... Wszystko się zrobiło czerwone. Poczekajcie, może tędy. A... Coś się stało, kliknąłem na mięso. Wcześniej tego, moi drodzy... Look at your other monitor, co? Co? Co tu...
Co się dzieje? Co się... O co chodzi? Czemu my tego nie mieliśmy? W... Bo ja nie kliknąłem wtedy na mięso, prawda? Ja nie kliknąłem wtedy na mięso, kiedy mogliśmy to zrobić. I ominęła mnie taka świetna zabawa, moi drodzy. A może to się pojawia dopiero w drugi, przy drugim playthrough? No nie wiem. Mamy kolejną. Mamy, słuchajcie, kolejną zaszyfrowaną wiadomość, która pojawiła się dosłownie tutaj w rogu. E, w momencie, jak jeszcze raz weszliśmy do tej strefy. Jeśli was to zastanawia, to confirmatory to jest dokładnie o to. Czyli mamy o te wszystkie dane i nie do końca wiem, gdzie możemy je wpisać. Moi drodzy, mamy Mamy kolejną dyskietkę, tym razem było na niej napisane password. Co nam mail powie? Mail nam powie, znalazłem to, wiem, jak to zatrzymać. Włożyliśmy backdoor do serwera, na którym działa Kinito i tam, gdzie są wszystkie jego pliki, usunięcie ich na pewno usunie wszystko. Kinito poprosi cię, żebyś dał mu dostęp do systemu. Nie rób tego. Jeśli to zrobisz, będzie już za późno. Zamiast tego zrób komendę delete all. Jest jeden problem, będziesz potrzebował kilku kodów i haseł, żeby to zrobić. Okej, wydaje mi się, że mamy wszystkie kody i hasła. To musi być komenda delete all. Zrobimy to. Zrobimy to bez najmniejszego problemu. Ale w takim razie najpierw musimy odblokować ten jeden zaszyfrowany plik, bo on też tam jest. I tam jest hasło. Słuchajcie, coś tu jest bardzo, bardzo nie tak. Zobaczcie, mamy stronę, załadowało nam się, ale jak przeskrolujemy niżej, wcześniej był tutaj opis każdego z przyjaciół. A aktualnie mamy napis where am I, where am I, where am I, where am I, czyli gdzie ja jestem, gdzie ja jestem, gdzie ja jestem, gdzie ja jestem. No nic, moi drodzy, czasami gierki się glitchują w ten sposób, wcale nie oznacza to, że cokolwiek się dzieje złego oczywiście. I mamy, moi drodzy, password. Mamy password, czyli mamy, wydaje mi się, wszystkie... Serio? Serio? Hasło, hasło do waszego serwera to jest Hello World jeden dwa trzy? Tak czy inaczej, słuchajcie, mamy wszystkie pliki, mamy już wszystko, żeby odblokować sekretne zakończenie, ale zanim to zrobimy, bo nie wiem, czy to sekretne zakończenie rzeczywiście nie zepsuje nam gry do tego stopnia, że nie będziemy w stanie już wrócić, a ja tutaj mam już save'a z tymi chapterami i boję się, że jak zrobimy sekretne zakończenie, to nie będę w stanie Potem spróbować jeszcze jednego zakończenia. A oczywiście mamy jeszcze zakończenie, w którym mówimy tak naszemu KinitoPET na samym końcu gry, na samiusieńkim końcu gry, kiedy pyta się nas, czy chcemy tutaj zostać. Ostatnio powiedzieliśmy, że nie i mieliśmy piosenkę z zakończeniem. Teraz, gdybyśmy powiedzieli, że chcemy z nim zostać. Aha, zobaczcie, jestem już w tym naszym wirtualnym świecie. Patrzcie, to jest ta fontanna. To jest ta fontanna, która się glitchowała dlatego, kiedy kliknęliśmy na nią. To się zaczęło wszystko gliczować w poprzedniej, w poprzedniej grze. To był taki, taka jakby trochę zapowiedź tego, co się wydarzy. W, w, znaczy, zapowiedź tego, co trzeba zrobić, aby dostać, e, aby dostać sekretne zakończenie. Zobaczcie. Oh.
You know, a really great designer made this one.
Oh. Um, kontekst, nie widzieliście tego na nagraniu, ale próbowałem po prostu przeskipować poprzednie etapy i kiedy był etap z e, dekorowaniem pokoju, to stwierdziłem, a dla beki zrobię wszystko w oknach. I wygląda to dosyć a, niepokojąco, powiem wam.
And since I made a place perfect for you, with everything you ever need, I was wondering,
Okej, chyba się zaczyna, moi drodzy. Od kiedy zrobiłem perfekcyjne miejsce dla ciebie ze wszystkim, czego potrzebujesz, zastanawiałem się,
will you stay with me?
czy zostaniesz tu ze mną.
In this house, in this world.
Wcześniej wybraliśmy leave.
Just think about the invention.
Tym razem, tym razem, moi drodzy, klikamy stay.
Yeah, I knew you would say that.
Tak, wiedziałem, że to powiesz.
This is going to be super.
To będzie super.
I'm going to learn so much more about you.
Dowiem się tak dużo rzeczy o tobie. Nieskończone przygody. Możemy być przyjaciółmi na zawsze. Okej. Mamy nową piosenkę?
Hand in hand through each endeavor.
Chwila.
In this world
Tak, piosenka jest ta sama, tylko że ma inny tekst, zobaczcie. Ma tekst, w którym jesteśmy przyjaciółmi na zawsze, trzymamy się za ręce. W blasku pikseli rosła nasza przyjaźń, czyli... Czyli to nie jest złe... Ja byłem pewien, że to jest złe zakończenie. Aha, i zobaczcie, to był tylko wstępniak, reszta piosenki brzmi dokładnie tak samo, więc jak chcecie tę piosenkę posłuchać, to przejdźcie do poprzedniego odcinka końcówki, tam cała piosenka sobie leciała. A my, słuchajcie, nie mamy na to czasu teraz. Musimy zrobić sekretne zakończenie. Potwierdzam, zakończenie było dokładnie takie samo jak E, to pierwsze, tylko piosenka była odrobinkę inna, ale zobaczcie, mamy drugą naklejkę na monitorze, czyli dwa zakończenia, trochę jak w e, Amandzie, pamiętacie? Tam chyba się naklejki na ekran naklejały, kiedy e, odblokowywaliśmy nowe zakończenia. Zalogujmy się i słuchajcie, zróbmy to sekretne zakończenie, bo już czas. Przewijamy do momentu permission granted, czyli tam, gdzie pojawiła się konsola i musieliśmy e, wpisywać rzeczy. Odpalamy Kinito i grant kinitopet kropka exe system access.
E system dot access.
Możemy to wpisać albo możemy wpisać remove all, proszę bardzo. Jak wpiszemy remove all.
I think you.
O matko, co ja wpisałem? Nie remove all, to było delete all, proszę bardzo.
That's not the command. The command is can
E, chwila, to nie jest ta komenda. Spokojnie, Kinito, ja wiem, co robię.
system dot access.
Wpisz e, credentials. Ja tu sobie, słuchajcie, dam na, na drugie okienko. S, O, N, N, Y, podłoga C. Proszę bardzo. Serwer. Już ci podaję. Kinito sześć siedem C zero trzy. Enter. Hasło, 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 hasło. Hasło hello world jeden dwa trzy. Enter. Access code. Proszę bardzo, to będzie trudne do wpisania, ale wpiszemy siedem osiem C siedem E E F D trzy dwa sześć D osiem C E. Enter. Czy na pewno chcesz to zrobić? Wpisz kod potwierdzania. O matko, to jest też długie. Nie wiem, prawdopodobnie można to było skopiować, ale ja to wolę wpisywać ręcznie. Czuję się wtedy, wiecie, jak hacker. E zero A A dwa B osiem C B pięć dwa cztery sześć dziewięć zero zero D B. Enter.
What have you done?
Chwila, chwila, co zrobiłeś?
What is happening to me?
Co, co się dzieje?
My data, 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 why?
Usuwasz moje pliki.
Shut it off.
E, wyłącz to.
I only ever what you ask. I want to be
Chciałem tylko być przyjaciółmi.
that's all I have ever wanted.
To tylko tyle chciałem.
I'm so sorry.
Prze- przepraszam.
Good. Bye.
Do zobaczenia, przyjacielu.
Czy to już? Serwer Kinito został usunięty pomyślnie. Czyli słuchajcie, chyba... Nie powiem, że uratowaliśmy świat, ale być może uratowaliśmy nasz komputer, słuchajcie. O! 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 Coś tu się jeszcze dzieje, słuchajcie, gra się nie wyłączyła. Mamy, no w sumie płonące tło z komputerem. Czy coś tu powinniśmy jeszcze zrobić? Czy zalogujemy się za chwilę do komputera, który jest po prostu pusty? W sensie nie będzie aplikacji KinitoPET Exe, czyli będzie po prostu przeglądarka? Okej. Komputer nam się wyłączył i tak dalej. Coś tu się jeszcze dzieje. To nie jest koniec, moi drodzy. Chyba. I'm... I'm sorry. Przepraszam. I coś się ładuje. Ja tylko chciałem być twoim przyjacielem. Teraz jest mi smutno, moi drodzy. Teraz to jest mi smutno. Czy ty... Aha. Czy mi wybaczysz? Myślę, że to tyle. Do widzenia, przyjacielu. Ale tylko chciał być naszym przyjacielem. Czy potrzebowałeś moich danych kart kredytowych, żeby być moim przyjacielem? Być może. Czy przejąłeś pełną kontrolę nad moim komputerem? Tak. Ale on tylko chciał być przyjacielem. A... Czy to będzie... Czy to jest jakiś trailer po napisach typu Kinito will return? Czy, czy coś? Nie do końca wiem. Ale to już jest oficjalny koniec, słuchajcie, the end. Zakończyliśmy KinitoPET. Wiem, że jest jeszcze osiągnięcie na przykład za dobicie full punktów w pinballu albo za przejście Minesweepera, ale poza tym to by było tyle. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym. Cześć!